Nice.
Wiedziałem, że gdzieś przy moście.
Ty, ej, a to już jest...
Ja pierdolę, Kevin.
<laughs>
O kurwa.
Tu w tą stronę. O, spadłem w dół, ja pierdolę. Żyjemy.
Ale jest działko.
Czekaj, czekaj, spokojnie, spokojnie. Nic się nie stało.
Ja pierdolę.
Żyjemy. O kurwa, ty jaki spadek, sorry.
Ja pierdolę. Przeżyj. Za tobą dron? Czołgam się do ciebie. Typie na schodach.
O ja pierdolę, ale akcja.
<laughs> Ja za tobą kurwa skaczę. Patrzę, tam nic nie ma. Mówię, kurwa nie.
<laughs>